<laughs> Tak, tak.
Ale no...
Dzwoniłam do cioci Gosi.
No może nie trzynaście, ale z siedem to jest K S-ów takich sto procent.
Tak, słyszałem.
A u ciebie?
Kupiłam meble, Kubusiowi się nie podobają. Każe, żeby na balkon wyrzuciła.
Człowieku, ja tam tyle że ja sam biłem.
Idiota.
<laughs>
Okulary na balkon?
Meble spaczą się na deszczu, na mrozie, na wilgoci.
Ale po co okulary na balkonie?
No i bardzo dobrze.
Pytaj babci.
Co bardzo dobrze.
No, że... że...
Że się meble speczą?
Za okulary na wilgoci.
No.
Głupoty drugie, następne opowieści snuje jakieś głupie.
Ale... Ale się nie spytaj się na twoje okulary na dachu.
Ten Kuba to też ma w tej głowie poprzewracane.
No, to tak.
Daję, że cię nie słyszę.
Czy mama zadzwoni do ciebie?
Nie, raczej nie zrobiłem.
To okuliści nie mam.
Dobrze by było, żeby zadzwoniła.
Ej, zobacz tego, zobacz bieda tego czugata, ty.
Bo ja bym przy okazji powiedziała, żeby ojciec przyjechał po tą bieliznę, bo przecież widzisz, co się dzieje.
To nie wiem.
Byś w nocy nie wpadł na to.
No.
Nie wiem, ja jednak ci proponuję, żebyś spał albo w dużym, albo na dziadka w wersalce. Tamte wersalki są duże.
Mhm.
Ta jest wyjątkowo mała. Zresztą taką chcieliśmy.
No dobra.
Słuchaj, czy ty się uczysz, czy tylko lawirujesz?
Już się nie uczę.
Słucham?
<laughs>
Już się nie uczę.
A umie, uważasz, że już umiesz?
Na jutro tak.
No to przepytamy ci.
No na jutro to nie musisz umieć, abyś na pojutrze umiał.
No dobra.
No to dawaj ten zeszyt z polskiego, zobaczymy, co zapamiętałeś.
Nie mam zamiaru się z tobą tutaj dyskutować.
Po prostu co zapamiętałeś, sam dla siebie.
Babciu, nie przeszkadzaj mi teraz, okej?
No, masz ci los, a cóż ty tam robisz takiego?
Okay?
Elo odpadły.
<laughs> Gram w grę.
A lampy sobie nie możesz zapalić, żebyś miał lepiej dla wzroku?
Gram w grę.
Widzę wyśmienicie teraz.
Tomb Raider.
Na wzroku lepiej, że nie.
Wolisz tą? To może tą.
Nie mogę.
Nie, nie.
Próbuj.
Albo dobra, dobra, dobra. Może tak być.
Tym światem dobrze powiedziała.
Może tak być.
Tam jeszcze popraw sobie abażur, bo ja sobie skrzywiam, bo mi się odbija
Tam? Światem dobrze powiedziała.
No to chodzi,
w okularach.
Może być, ale zgaś to, nie?
musisz mieć okulary
A to mam zgasić?
Ta.
kupić, bo nie
Całe?
Ta.
trafia do mojego snera, że...
No to będziesz, widzisz coś?
Tak, wszystko idzie.
Ja się jednak martwię o twoje oczka.
Nie no, jest okej.
Moje ukochane oczka, ileż one razy były całowane.
Okay.
Tylko się mówiło, daj jedno oczko, no już to się wystawiał. Daj drugie, niunio drugie. To było dziecko. Nie taki urwi połek jak teraz.
Dzięki.